To będzie chyba mój ulubiony ranking, bo ranking pieseczków. Oczywiście kochamy wszystkie pieseczki i, i żeby nie było, ale dobrze, co to jest?
Oczywiście.
One się ślinią, Kamil.
Mm, mi się nie podoba.
Ślinią się na pewno. No mi też nie. Taka siódemka, bo może być gorzej. W sensie kochałabym, ale wiecie, o co chodzi. Oj, taki mop. Mop taki.
Dziesiątka? Czy dziewięć?
Dziewiątkę. Klikaj tam na dziewiątkę, Kamil.
No dobra.
O, niuniusiek przesłodki. Czwóreczkę poproszę.
Ja nie lubię Jorków, bo to tak szczeka.
No dobra, no szczeka, no ale Milka też szczeka i co?
Ale jest chihuahua.
Bulldog, no one się ślinią.
My znamy bulldoga majoneza.
Majo, <laughs> majonez.
Ile?
No, szóstka. O, taki obronny, podobny do Milki.
Fischer.
Dawaj go na piątkę. Ładny taki, no, dostojny. Pieseczek. O, czy to jest ten pasterski taki, ten e, owczarek niemiecki.
Owczarek.
E, po, mogłabym się do niego tak przytulić.
Trójeczka.
Trójeczkę. No, średnio mi się podoba.
Mastin Espanol, jakiś hiszpański mastaw.
Właśnie. Jakiś taki, weź na ósemkę, bo nie jestem przekonana.
Lecimy dalej. Oliwia pewnie poluje na chihuahua. O, czy to jest chihuahua?
Nie, to nie jest chihuahua. Jest to jakiś wyżeł. Mm, no.
Dziesiątka, dwójka, jedynka.
Na dziesiątkę go.
O nie.
Chcę mędreska słodkiego. O, nowego na jedynce.
A jak będzie chihuahua?
A!
Na pewno?
Na jedynce.
Na sto procent?
Mhm.
Klik. Mm, terrier.
<laughs> Jaki taki ten. No, na dwójeczkę pocieszny taki.
To tak podobają się pieseczki Oliwii. A wasz jaki jest ulubiony? Też dajcie znać w komentarzu.
Dajcie znać w komen-,
A nie teraz, <laughs> bo mówiłem przecież. No i no.
Dajcie znać w komentarzu.